Proszę Państwa, koalicja rządząca, koalicja 13 grudnia odrzuciła dziś na posiedzeniu Sejmu projekt ustawy zamrażającej ceny energii, ciepła, gazu. To jest niezwykle ważne, aby ceny były przystępne dla gospodarstw domowych. A koalicja 13 grudnia nie zważa na drożyznę, wręcz można powiedzieć, że spowodowała eksplozję drożyzny w naszym kraju. Ten projekt, który został dziś odrzucony, to tożsamy projekt z projektem, który w ubiegłym roku złożyliśmy jako projekt obywatelski poparty przez 140 tysięcy Polaków. Tarcza energetyczna w ubiegłym roku obowiązywała tylko do połowy roku, gdyż koalicja 13 grudnia nie przedłużyła jej obowiązywania na kolejny czas. To spowodowało nakręcenie się spirali inflacji. W związku z tym inflacja pod koniec ubiegłego roku sięgała już 5%. W tym roku prognozy są jeszcze gorsze, mówiące o wzroście inflacji. Niewątpliwie wzrost cen energii, cen gazu, ciepła systemowego spowodował wzrost inflacji. A kiedy dołączymy do tego fakt, że inflacja ma negatywny wpływ na rozwój gospodarczy, no to mamy do czynienia z rezultatami złych rządów koalicji 13 grudnia. Przypomnę, że kandydat Platformy Rafał Trzaskowski zwracał się do prezesa Narodowego Banku Polskiego o to, żeby obniżone zostały stopy procentowe. Po pierwsze, jest niedouczony, nie wiedział, że o tym decyduje Rada Polityki Pieniężnej, a nie prezes Narodowego Banku Polskiego. Ale po drugie, obniżenie stóp procentowych jest możliwe wyłącznie wtedy, kiedy inflacja jest niska. A na skutek rządów przełożonego Rafała Trzaskowskiego, Donalda Tuska, nieudolnych rządów Donalda Tuska, który jest szefem PO, a przypomnę, że Rafał Trzaskowski jest zastępcą, jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej. Inflacja jest wysoka, no i w związku z tym stopy procentowe nie mogą być obniżone przez Radę Polityki Pieniężnej. Prawo i Sprawiedliwość zrobiło wszystko, żeby utrzymać niskie ceny energii, żeby utrzymać niskie ceny gazu, żeby utrzymać niskie ceny ciepła systemowego. My oczywiście nie ustajemy w wysiłkach, ale widzimy, że większość rządząca lekceważy sobie problemy gospodarstw domowych związane ze wzrostem kosztów utrzymania, związane z drenowaniem kieszeni rodzin przez koalicję 13 grudnia. I tu możemy porównać rządy Prawa i Sprawiedliwości, kiedy tarcza energetyczna obowiązywała, do rządów koalicji 13 grudnia, kiedy tarcza energetyczna nie obowiązuje, albo jeżeli już, no to w szczątkowym zakresie, co negatywnie wpływa na kondycję gospodarstw domowych. I jeszcze jeden fakt. Cały wzrost cen energii, cen gazu został spowodowany przez politykę Putina już w 2021 roku. Rosja doprowadziła do kryzysu na rynku gazu. 15-krotnie od tego czasu wzrosły ceny gazu. Rząd Prawa i Sprawiedliwości wówczas zareagował skutecznie, wprowadzając tarczę energetyczną. Na rząd Donalda Tuska z tarczy energetycznej zrezygnował, powodując właśnie drenaż kieszeni polskich rodzin. Dziękuję.
Szanowni Państwo, rzeczywiście formy wsparcia dla gospodarstw domowych, przedsiębiorców, instytucji wrażliwych, jeżeli chodzi o nośniki energii, stosują wszystkie kraje Unii Europejskiej, więc to, co proponujemy, nie jest żadnym rozwiązaniem, którego nie stosowano by w innych krajach. Wprawdzie ta ekipa rządowa wprowadziła pewną formę tarczy energetycznej, ale dotyczy ona tylko energii elektrycznej i, proszę Państwa, co więcej, tylko do września tego roku, a dla podmiotów wrażliwych do końca marca tego roku. A więc tak naprawdę to jest rozwiązanie wyborcze. No, ono ma nie przeszkadzać kandydatowi Platformy w kampanii wyborczej. Natomiast jeszcze raz podkreślę, dotyczy ono tylko energii elektrycznej. Ten nasz projekt obejmował także gaz i ciepło systemowe. Niestety koalicja jak jeden mąż zagłosowała przeciwko temu projektowi. Proszę Państwa, dlaczego uważamy, że to rozwiązanie jest konieczne? Z trzech powodów. O jednym z nich wyczerpująco mówił pan przewodniczący, więc ja tylko dwa zdania na ten temat. Proszę Państwa, no, Rada Polityki Pieniężnej w związku z tą putinflacją, która dotyczyła także naszego kraju, przypominam, że w apogeum w 2023 roku ta inflacja wynosiła w Polsce w lutym 2023 roku 18,4%. Rada Polityki Pieniężnej rozsądnymi decyzjami sprowadziła tę inflację do poziomu 2% w marcu roku 2024. I można by powiedzieć, że inflacja znalazła się wręcz pod celem inflacyjnym wyznaczanym przez Radę Polityki Pieniężnej. No ale od tego czasu ta koalicja podjęła dwie decyzje, które na powrót powodują spiralę inflacyjną. Mam na myśli powrót do 5% stawki VAT na żywność. To był skok inflacyjny w kwietniu poprzedniego roku. No i właśnie rezygnacja z tarczy energetycznej w lipcu poprzedniego roku. To spowodowało skok inflacji do prawie 5%. Wszystko wskazuje na to, że ten proces będzie kontynuowany i że apogeum będziemy mieli na przełomie pierwszego i drugiego kwartału w tym roku. Jak przewiduje Bank Centralny, inflacja sięgnie 6%. Proszę Państwa, w tej sytuacji domaganie się od Rady Polityki Pieniężnej obniżenia stóp no jest absolutnie nieporozumieniem, bo namawialibyśmy członków Rady Polityki Pieniężnej, żeby za jakiś czas stanęli i odpowiadali za to przed Trybunałem Stanu. Nie można obniżać stóp procentowych w sytuacji, kiedy mamy do czynienia z rosnącą inflacją. A proszę Państwa, to jest gigantyczny koszt idący w miliardy złotych. Oczywiście beneficjentem wysokich stóp są banki. Szczęśliwie jest tak, że doprowadziliśmy do tego, że w sektorze bankowym około 50% to jest własność Skarbu Państwa. No ale nie ulega wątpliwości, że te miliardy pochodzą z kieszeni gospodarstw domowych, które muszą płacić wysokie ceny kredytów, i z kieszeni przedsiębiorców, którzy także pracują w oparciu o kredyt, drogi kredyt. On mógłby być tańszy, gdyby inflacja była niższa. I druga rzecz, o której również wspominał pan przewodniczący, to jest sprawa, proszę państwa, ograniczania konsumpcji, czego wyrazem jest wskaźnik sprzedaży detalicznej. Tak naprawdę nasz wzrost gospodarczy opiera się na konsumpcji. Niestety ta koalicja doprowadziła do tego, że nie ma wzrostu inwestycji, w zasadzie za trzeci kwartał poprzedniego roku był zerowy i pewnie tak jest na koniec roku. Natomiast eksport netto, ten kolejny silnik, ciągnie PKB polskie w dół. To są właśnie w cudzysłowie zasługi rocznych rządów Donalda Tuska. Więc tak naprawdę wzrost gospodarczy jest oparty o konsumpcję, a wzrost cen nośników energii powoduje, że ludzie zostawiają pieniądze na opłatę rachunków za prąd, gaz, ciepło systemowe. Samorządy odważyły się podwyższać znacząco ceny wody, ścieków, śmieci. To znacząco zwiększa koszty utrzymania i w tej sytuacji zmniejsza wydatki konsumpcyjne. I to widać we wskaźnikach GUS-u. Proszę Państwa, w najlepszym miesiącu dla sprzedaży detalicznej, czyli w grudniu, święta, prezenty i tak dalej, sprzedaż detaliczna wzrosła zaledwie o 1,9%. W poprzednich latach wzrastała o kilka procent. Więc możemy powiedzieć tak, ta polityka energetyczna i brak osłony energetycznej dla gospodarstw domowych powoduje to, że ludzie ograniczają konsumpcję, więc podcinamy gałąź, na której siedzimy. Najprawdopodobniej za poprzedni rok wzrost gospodarczy będzie przynajmniej o pół punkta procentowego PKB niższy, a to jest, proszę Państwa, 20 miliardów złotych. Więc to jest wymierny koszt tych sukcesów rządu Donalda Tuska. I ten projekt miał temu przeciwdziałać. Niestety koalicjanci, jak jeden mąż, koalicja 13 grudnia, ten projekt odrzuciła. To jest, powiem Państwu szczerze, dosyć odważna decyzja, bo nie ulega wątpliwości, że będziemy w kampanii wyborczej o tym mówili, że nie szanują sytuacji materialnej gospodarstw domowych i ostentacyjnie wręcz są gotowi głosować przeciwko projektowi, który tę sytuację materialną miał poprawić.